Gdy noc rzuca cień na miasto, a z ukrycia wychodzą najgorsze męty, na mieszkańców pada blady strach. Na szczęście czuwa nad nami komisarz Puk, kot wśród psów.
Czas na codzienne przejrzenie listy podejrzanych na Facebooku. Zapomniałem, że nie mamy internetu. Policji nie stać. Coś nie działa. Eee, w napędzie jest maca! Kto mógł to zrobić, komisarzu Puk? Może to Rumuni? Nie, mówisz, że nie. <laughs> Chyba racja. No to kto? No tak! Żydzi! Maca, no przecież! <laughs> Dobrze, że jesteś kotem szkolonym do wynajdywania Żydów. Dorwiemy go. Musimy jechać na patrol. Tylko dokąd? Wiertnicza? Czerska? Ale czemu? A! Tam gromadzą się Żydzi. <laughs> Jedziemy. Komisarzu Puk, szybko, do radiowozu.
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Nobody now give you no break. Police now give you no break. That old soldier.
To jest, komisarzu! A, gdzieś tu jest Żyd.
3797, those cruisers are southbound at the pipe. Set up. Okay, we're in the fourth travel lane. Speed is 100. We're coming up on Route 20. 1 mile to Route 20. 1 mile to Route 20. George, get behind cover when he goes by, okay? Third travel lane, 100 miles an hour. 1/2 mile to Route 20. Third travel lane, 100 miles an hour. Coming up on traffic, fourth travel lane, passing the exit to Route 20.
We're gonna get to the
Dzięki, Puk. Chodź tu, gagatku. O, wymacałem coś. Co to? Maca, posiedzisz sobie za to.
Jestem niewinny! Żądam adwokata mojego brata!
Adwokata to ty sobie możesz kupić w sklepie z likierami. Gratulacje, komisarzu Puk.
There's all kinds of music. Fast and loud, soft and slow. Classical and pop.
Komisarzu, a może mnie byś zaaresztował?
And rhythm and But baby, you know which one I choose.